Witaj, mam nadzieję, że radzisz sobie dobrze z kolejnymi krokami programu wdrożeniowego Grupy Partnerskiej Hermesa. Tymczasem chciałbym przekazać Ci osobiście trochę informacji na temat tego, co jest dla nas ważne, jeśli chodzi o komunikację. I pewne standardy są kluczowe, dlatego że dzięki nim udaje nam się zachować dobre relacje wewnątrz grupy, a jednocześnie zadbać o odpowiedni wizerunek, co ma również znaczenie z chociażby marketingowego punktu widzenia. A ten punkt widzenia naturalnie Cię interesuje, dlatego że dzięki temu właśnie łatwiej będzie Tobie działać, łatwiej będzie Tobie osiągać efekty i łatwiej będzie nam wszystkim tak naprawdę zarabiać. Więc jest to ważne, jest to istotne i dzisiaj opowiemy sobie o trzech kluczowych elementach w grupie partnerskiej Hermesa. Pierwszy element to przede wszystkim grupa. Grupa oznacza, że wychodzimy z pewnego myślenia ściśle indywidualnego i myślimy nie tylko o swoim interesie, który jest bardzo ważny, ale myślimy także szerzej o interesie grupy. Dlatego dzielimy się wiedzą, dzielimy się strategiami, pomagamy sobie nawzajem. Jeżeli ktoś zadaje pytanie, dążymy do tego, żeby nastąpiła odpowiedź, żeby ta osoba tą odpowiedź uzyskała. To jest istotne. Jest istotne, żebyśmy mogli pomagać sobie nawzajem, bo dzięki temu wszyscy możemy wzrastać i wszyscy możemy się rozwijać. To jest bardzo, bardzo ważne. A to jeśli chodzi o rzeczy, które lubimy. Natomiast rzeczy, na które zwracamy uwagę, które są niekorzystne i o które chcemy zadbać, żeby było ich jak najmniej. To oczywiście przede wszystkim wszelkiego rodzaju działania agresywne, czy nawet pasywno-agresywne, czy działania, które prowokują jakieś niefajne sytuacje. To są wszystko rzeczy, na które będziemy zwracać uwagę, które są ważne, których generalnie nie chcemy widzieć w naszej grupie, które będziemy minimalizować tak bardzo, jak to tylko możliwe. Od tej reguły mamy pewien wyjątek, jeśli mówimy o pewnym standardowym podejściu. Znaczy, mowa tutaj o wulgaryzmach. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, język polski zawiera w sobie wulgarne słownictwo, które po coś jest. Natomiast, co jest bardzo, bardzo ważne, jeśli już zachodzi konieczność użycia wulgarnego określenia, nie ma problemu, ale ważne, żeby to było uzasadnione. Lepiej, żeby nie było tego w nadmiarze, bo to nigdy nie jest przyjemne. Natomiast oczywiście, że są sytuacje, w których użycie jakiegoś wulgarnego słowa jest ważne, jest istotne, jest uzasadnione i w takich sytuacjach oczywiście nie będziemy jakoś szczególnie na to negatywnie reagować, choć warto pamiętać, że te słowa, te powszechnie uznane za wulgarne, zazwyczaj da się je pominąć lub zazwyczaj nie są potrzebne, choć w sytuacjach, w których jest to uzasadnione, oznacza, że jest to uzasadnione. Drugą rzeczą, jeśli chodzi o kwestię grupy, rzeczy, których w tej grupie generalnie nie chcemy. Znaczy przede wszystkim chciałbym zauważyć, że rekrutacja do wszelkiego rodzaju systemów, programów, biznesów czy firm, większość systemów została przez nas sprawdzona, została przez nas poznana. Jeżeli ich nie ma, to najprawdopodobniej dlatego, że nie zostały uwzględnione, nie zostały uznane za takie, którymi my w grupie partnerskiej Hermesa chcemy się zajmować. Oczywiście nikt nie zabrania Ci zajmowania się innymi programami, natomiast w obrębie naszej grupy ani rekrutacji, ani jakiegoś szczególnego promowania tych rozwiązań raczej sobie nie życzymy. A oczywiście możesz dać nam znać, jeżeli uważasz, że jest jakiś ciekawy, wartościowy system, którego jeszcze nie ma, który warto wdrożyć. Natomiast o tym przede wszystkim najpierw poinformuj mailowo mnie lub osobę wybraną. Informacje o tym oczywiście będą udostępnione, kogo informować na ten temat. Jeżeli system już został wcześniej zweryfikowany, dostaniesz odpowiedź. Jeżeli nie został, sprawdzimy. Wtedy damy znać, co myślimy o danym systemie. Oczywiście jesteśmy otwarci na nowe, dobre rozwiązania, ale podkreślam, one ważne, żeby były naprawdę, naprawdę dobre, bo tylko takie rozwiązania wdrażamy w obrębie grupy partnerskiej Hermesa. Drugi element to partnerstwo, grupa partnerska. Co to oznacza? To oznacza przede wszystkim, że w pierwszej kolejności mówimy sobie na ty. Ja powiem szczerze, ja nie za bardzo wyobrażam sobie sytuację, w której ktoś, nie wiem, miałby zacząć ze mną rozmowę od Panie Hermesie. No, powiem szczerze, podrapałbym się w głowie i trochę się zdziwił, bo to nie jest coś, do czego ja przywykłem i nie wiem, ja prywatnie nie czuję się z tym komfortowo, dlatego że pan, no nie wiem, to u nas jest to grupa partnerska, oparta na partnerstwie, czyli na równorzędnych relacjach. Dlatego mówimy sobie na ty, mówimy sobie po imieniu, czy pseudonimie, którego ktoś używa i uważa i uznaje go za część swojej tożsamości, czy z którym się identyfikuje, nie ma problemu.
Natomiast mówimy sobie w sposób bezpośredni, nie używamy tego przedrostka pan, który odnosi się do feudalizmu i niewolnictwa i jest to bez sensu. U nas nie ma pana i niewolnika, u nas są partnerzy. A druga rzecz, kluczem do partnerstwa, oprócz dopasowania, jest przede wszystkim też pozytywne, dobre, fajne, otwarte nastawienie. I to jest ważne. Ważne, żeby przede wszystkim, żeby być pozytywnie nastawionym do samego siebie. A z jakiegoś powodu wiele osób ma z tym problem. Dlatego ważne jest, żeby zacząć właśnie od tego elementu, żeby czuć się dobrze z samym sobą. Tych elementów tego, jak o to zadbać, jest oczywiście więcej. Ja proponuję zacząć przede wszystkim od tego, żeby widząc się w lustrze, po prostu się do siebie uśmiechnąć, a tak żeby móc się szczerze, fajnie uśmiechać także do innych, bo nie możemy dać komuś czegoś, czego sami nie mamy. Dlatego warto zacząć właśnie od tego, żeby zyskać to pozytywne nastawienie do siebie. Natomiast rzeczy, których nie chcemy ze względu właśnie na strukturę partnerską. Znaczy, jesteśmy dorosłymi ludźmi, dlatego wszelkiego rodzaju infantylizmy pod tytułem, nie wiem, pieniążki, wypłatka albo zakupki. Nie, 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 nie. Nie ma to sensu. Są pieniądze, są wypłaty, są zakupy. I to jest istotne. Nie wiem, skąd się czasami u ludzi właśnie biorą te infantylizmy, ale myślę, że warto je im wyeliminować, bo one są zbędne, one są niepotrzebne. Druga rzecz, której bardzo nie chcemy ze względu na i na którą będziemy naprawdę reagować i zwracać na nią uwagę, to jest wszelkiego rodzaju odmiany powinno się, musieć, należy właściwie też. To są takie słowa, które, powiem szczerze, dla mnie są znacznie bardziej wulgarne niż te, które są uznane powszechnie za określenia wulgarne. A dlaczego? Ano dlatego, o czym już wcześniej właściwie mówiłem, że jest to grupa partnerska. U nas nie ma pana niewolnika, u nas nie ma przymusu, a jesteśmy partnerami, jesteśmy równorzędni, ale jesteśmy wolni. I wolność polega na tym, że robimy to, co chcemy, oczywiście uwzględniając zarówno swoje interesy, jak i interesy grupy. Dlatego też wszystko, co pojawia się, jest pewną propozycją. I my oczywiście możemy się na tę propozycję zgodzić lub nie, dlatego że jesteśmy wolnymi ludźmi. Jednocześnie warto, żebyśmy wiedzieli, jakie rozwiązania dają nam określone korzyści i biorąc pod uwagę te korzyści, po prostu pewne rozwiązania wdrożyć. Dlatego właśnie mówię między innymi o tym, co jest korzystne i co jest niekorzystne, o tym, co lubimy i na co będziemy zwracać uwagę, żeby to minimalizować czy eliminować, a nie mówię o tym, że co należy albo co nie należy, czy że co musisz albo czego nie musisz.
Bo nie musisz, bo jesteś wolną osobą. Ja jestem wolną osobą i jako wolne osoby spotykamy się i tworzymy naszą wspólną przestrzeń, żeby nam w niej dobrze było. Ważne jest, abyśmy brali pod uwagę chociażby właśnie takie rzeczy, że te słowa jak musieć, powinno się, są bardzo niekorzystne, są bardzo, dla mnie na przykład prywatnie w ogóle są odczuwane bardzo, bardzo przykro, a ja się z nimi źle czuję. I mam nadzieję, że to zostanie uwzględnione, dlatego że pojawianie się tego rodzaju słów jest, no sorry, ale jest moim zdaniem, no, przeze mnie prywatnie na pewno będzie bardziej napiętnowane niż słowa powszechnie uznane za wulgarne. Oczywiście też są pewne wyjątki od tego, oczywiście też są sytuacje, w których określenie, nie wiem, musisz coś, czy powinno się, bywają uzasadnione, ale w większości przypadków warto je zastąpić takimi określeniami jak warto, opłaca się, czy jest dla mnie ważne, aby. To są sformułowania, które są znacznie lepszą alternatywą. Trochę się rozgadałem, ale to są naprawdę, naprawdę ważne rzeczy, bo one będą wpływać na to, co będzie działo się przez kolejne tygodnie, miesiące, lata. Dlatego proszę poświęcić jeszcze te kilka minut. Trzeci element, który związany jest z partnerstwem. Dlaczego jest to ważne? Chociażby dlatego, że już ileś tam relacji moich ucierpiało ze względu na to. Ileś sytuacji było takich, w których doszło wręcz do tego, że te relacje zostały przerwane i zamknięte. O czym mowa? Mowa przede wszystkim o kilku, kilku sytuacjach, w których ktoś zdecydował się na to, żeby rozmawiać czy pisać coś w internecie, co było złym pomysłem. A pierwszą taką sytuacją, taką jakby najłagodniejszą jest to, że ktoś ma po prostu bardzo zły dzień. Jeżeli masz bardzo zły dzień, odpocznij, a zadbaj o siebie, nie wiem, zrób sobie jakąś przyjemną kąpiel, czy cokolwiek, co lubisz, ale myślę, że nie ma sensu się angażować w jakieś rozmowy, zwłaszcza w te, w których jest dużo emocji, bo wtedy można powiedzieć rzeczy, które są zbędne, albo czasami wręcz których można żałować, i nie warto tego robić. Oprócz złego dnia i złego samopoczucia może się zdarzyć, że ktoś jest pod wpływem jakichś środków, nie wiem, alkoholu, czy innego rodzaju używek, mniej lub bardziej legalnych. No powiem tak, no ja prywatnie nagrywam to w tej chwili w Holandii, w której generalnie substancji nielegalnych, na ile się orientuję, chyba nawet nie ma w ogóle. A dla mnie prywatnie też nie jest to istotne. Znaczy ja ani nie palę, ani nie piję, ani nie biorę i czuję się z tym świetnie. Natomiast Tak jak mówię, jesteśmy wolnymi ludźmi, każdy może decydować i robić to, co chce, jeżeli nie wpływa to na innych, jeżeli z tego powodu nie przekracza granic wolności drugiego człowieka. Niestety są sytuacje, w których właśnie z powodu różnych środków ludzie przekraczają te granice. Dlatego mam bardzo, bardzo istotną prośbę i mam nadzieję, że weźmiesz ją sobie do serca w momencie, w którym jesteś pod wpływem jakichś środków, w momencie, w którym twoja świadomość została zmieniona za pomocą jakiejś substancji, mam szczerą nadzieję, że będziesz o tym pamiętać, że lepiej jest wtedy, nie wiem, odpocząć, przespać się, zająć się czymś innym, ale nie uczestniczyć, nie udzielać się w przestrzeni publicznej, dlatego że to bardzo często prowadzi do bardzo wielu dziwnych, nieprzyjemnych, przykrych sytuacji i w pewnych sytuacjach, i miały już miejsce takie sytuacje, po prostu przekraczane były takie granice, że ja mówiłem sorry, ale to jest koniec naszej relacji i więcej kontaktu z taką osobą po prostu już nie miałem. Więc w tym momencie to się nie opłaca, ale to się nie opłaca z wielu innych względów. Przede wszystkim chodzi tu z jednej strony o twój wizerunek, o to, w jaki sposób prezentujesz się w przestrzeni publicznej, co będzie miało wpływ na twoje efekty, ale to ma wpływ także na wizerunek ludzi, czy też grupy, którą reprezentujesz, w tym wypadku grupy partnerskiej Hermesa. To także jest ważne, my na to także zwracamy uwagę. No i my jako wolni ludzie żyjemy też w pewnej przestrzeni, w której nie ma już takiego sztywnego podziału na przestrzeń, nie wiem, że tu jestem w pracy, a tu nie jestem. Tutaj budujemy tak naprawdę pewien wizerunek nas jako ludzi i na swój sposób cały czas jesteśmy w pracy i mamy wolne. A więc proszę o tym pamiętać. I takie, nazwijmy to, wentyle bezpieczeństwa, jakim jest po prostu nieuczestniczenie, nie wiem, nie pisanie chociażby w internecie, na fejsie czy na jakichś forach pod wpływem jakiejś substancji, jest czymś, co naprawdę jest po prostu korzystne i bardzo Cię proszę, jeżeli kiedykolwiek taka sytuacja będzie miała miejsce, ja w to nie wnikam, ale proszę Cię, żebyś wtedy był lub była poza przestrzenią publiczną. Okay. No i na koniec grupa partnerska Hermesa. Ten trzeci element ma znaczenie o tyle, że jestem osobą, która zapoczątkowała, zainicjowała tą całą grupę, ale także jestem osobą, która zaprojektowała to w taki sposób, żeby ten system działał, żeby był skuteczny. Ja znam prawdopodobnie najlepiej z osób, które kiedykolwiek pojawią się w obrębie tej grupy, jakie to są elementy, dlaczego to działa, dlaczego to jest korzystne. Oczywiście ja będę o wielu tych rzeczach informował i mówił, dlatego że im lepiej rozumiemy tą przestrzeń, tym lepiej jesteśmy w stanie w niej uczestniczyć. Niemniej proszę, żebyś pamiętał lub pamiętała, że ta grupa została, czy ta przestrzeń została stworzona w sposób świadomy i ją kształtują osoby także, które do tej grupy wchodzą. Natomiast co to oznacza? To oznacza, że w skrajnych sytuacjach głos decydujący czy też decyzyjny będzie należeć do mnie. Natomiast naturalnie w zdecydowanej większości sytuacji będę się oczywiście konsultował na temat spraw mniej i bardziej istotnych dla nas jako grupy. I to są rzeczy, które będą oczywiście konsultowane. Niemniej często decyzje ostateczne będą podejmowane przeze mnie lub moje najbliższe grono. A więc proszę, żebyś także miał lub miała to na uwadze, bo to także będzie w pewnych sytuacjach po prostu mieć miejsce, czy będzie widoczne. I w takich sytuacjach po prostu tak będzie to wyglądać. Jeżeli te wszystkie trzy elementy Tobie się podobają, te wszystkie plusy i minusy rozumiesz je, czujesz je i podoba Ci się ta przestrzeń i to, w jaki sposób ona została zaprojektowana i stworzona, to zapraszam Cię do kontynuowania przygody razem z nami, a już wkrótce czekają Cię kolejne kroki. A jest na co czekać, dlatego że w kolejnym kroku opowiem Ci raz, że o wolności i o moim poszukiwaniu tejże, ale powiem Ci także o tym, jak to poszukiwanie i odnalezienie tej wolności zmieniło mnie jako człowieka i w jaki sposób może także wpłynąć na Ciebie. Gwarantuję Ci, wolność jest bardzo, bardzo smaczna, bardzo przyjemna. Dobry deal, bardzo dobry.